Tatariruram, tatariram, tatariruram. Siema wszystkim, S S G z tej strony. Dzisiaj jedziemy po Commodore sześćdziesiąt cztery. W zasadzie Commodore sześćdziesiąt cztery mam chyba z dziesięć sztuk, ale nie to jest ważne. Ważne są akcesoria, jakie są spakowane z Commodorką. Dwa joysticki, trochę kaset i parę kartridży. Kartridże są dość chodliwe, dlatego się zdecydowałem wziąć to Commodore. A Commodore zostawię sobie akcesoria, a Commodore z magnetofonem i całą resztę opcham. Także mam trochę, trochę jazdy. Także do zobaczenia. Jak widać, auto jeszcze na żółtych tablicach, ale mam fajny bajer tutaj, bo mam... Ups. Nie otworzyłem. Mam fajny bajer tutaj, bo mam kierownicę tam, gdzie trzeba, czyli po lewej stronie. Także przejdziemy się do, do faceta, żeby odebrać. Ciach, jest dopiero godzina szósta. Zobaczymy, ile mi zejdzie, pewnie z godzinkę. Ale przyjemnie będzie, nie mam tak co w domu robić lepszego. Także do zobaczenia, kat, kat, kat w następnej części. Siema wszystkim. Quick update. E, wracam do domciu. Było kawałek, żeby jechać, ale okazało się, że było warto, bo dostałem nie jedno Commodore Bochenek, ale dostałem dwa Commodore Bochenek, do tego kupę fajnych gratisów, także opłacało się jechać. Cena okazała się naprawdę super z tymi wszystkimi gratisami, także zrobimy yy, mały update'ik w domu, co jak wygląda i myślę, że podłączymy sobie i sprawdzimy, czy to wszystko działa. Wydaje mi się, że działa. Yy, kolega podłączył to w domu, wszystko się świeci, także do telewizora tego nie podłączaliśmy, ale z Commodore generalnie bardzo mało problemów jest z tymi yy, komputerkami. Także dzięki wszystkim i do zobaczenia w domu.
I wracamy.
Jestem dalej w drodze do Wrocławia. Przynajmniej muzyka w radiu dopisuje. Utknąłem za małym Renault. Tak sobie jadę powoli, relaksuję się, staram się nie denerwować. Ale za to muzyka dopisała.
Także do zobaczenia w kolejnej części, jak będziemy to wszystko już odpakować na świeżo. Tak więc siema wszystkim na drugi dzień. Niestety nie skończyłem tego kręcić wczoraj wieczorem, ale tutaj w tej torbie jest zdobycz, którą mi się wczoraj udało zdobyć. Są to em, w zasadzie dwa Commodore C sześćdziesiąt cztery chleba, chlebak tak zwany i trochę akcesorii. E, myślę, że Commodore będę mógł gdzieś odsprzedać tanio. Chytry nie jestem, a zostawię sobie akcesoria, trochę kaset i parę kartridży, bo na tym mi najbardziej zależało. Chlebaczka już mam, y, chyba mam ze dwa chlebaczki, mam C sześćdziesiąt cztery, mam y, C sto dwadzieścia osiem, także trochę tego wszystkiego mam, ale akcesorii nie mam, dlatego chciałem się teraz skupić trochę na y, zbieraniu akcesorii, których mi brakuje, żebym mógł sobie wreszcie skompletować taki fajny zestaw do, do gier y, na weekendy. Także przejdę szybko, odłożę torbę na bok i będę wyciągał. W tej torbie jednej jest chlebaczek i zasilacz. Wszystko działa w ogóle, sprawdziłem dzisiaj. Także jest trochę pożółkły, ale, ale to nic nie szkodzi, tym się nie przejmuję. Nie jest jakiś straszny, żeby, żeby tego. Także normalnie używany sprzęt. Ten drugi jest w lepszym stanie. Magnetofon. Magnetofon widział już lepsze dni, ale tym też się nie przejmuję, bo magnetofon mam nowy. Także magnetofon i dru-, drugi chlebaczek jest w dużo fajniejszym stanie, już nie jest taki pożółkły. Nie wiem, czy dobrze widać. Jest dość biały, jest trochę zakurzony, wiadomo. Oczywiście <laughs> oba były otwierane, plomby są pozrywane. Fajne można by było zrobić porównanie chlebaczka. Podobno chlebaczek ma um, lepszy dźwięk niż C sześćdziesiąt cztery. Ze względu na cięcie kosztów później Commodore e, coś tam, są modyfikacje małe, że dźwięk w tej późniejszej C sześćdziesiąt cztery ma troszkę inny dźwięk, jest troszkę gorszy. Nie wiem, ile w tym prawdy, nigdy nie, nie, nie mogłem tego zweryfikować. Dostałem czerwony case, czy takie pudełko i w pudełku mam to, co mi się podobało, to kilka kaset. Oryginalny śrubokręcik do ustawiania głowicy, bez tego ani rusz, wiadomo. I tu jest e, kartridż z czterema grami. Dość, dość, e, dość popularny kartridż. Fiendish Freddy, International Soccer, Flimbo's Quest i Klax. E, tutaj jest polski ka- kartridż, synteza polskiej mowy, monitor assemblera, klawiatura muzyczna, ustawienie skosu głowicy, turbo do magnetofonu. I trzeci to jest chyba zwykły black box, chociaż też pisze muzyczna klawiatura, ustawienie głowicy, mo- monitor assemblera i turbo. Czyli ten ma e, wersja osiem jeden, ma po prostu syntezator mowy dodany. Przetestujemy sobie, myślę, to w którymś następnym odcinku. I kasety. Tutaj nawet nie wiem, co jest na tej. Widać, że kasetka była nagrywana. E, ale jest kilka składanek. Hans Kloss, ale oryginał.
Jeszcze z firmy L K Avalon jak istniała. I samochody, jedna z tych popularnych właśnie piratów. E, Tokyo Race, tor wyścigowy, Electra Glide, wybierasz tor i kraj. Opisy są po prostu legendarne na niektórych tych grach. Night Racer, wyścig w bardzo ciemnym lesie. O, jeden z dobrych opisów. Spy Hunter, wyścigówka, strąca auta z szosy. Duke of Hazzard, bombardują cię helikopterem. Także to są składanka samochodowa. Widzę rysowanie grafiki. Um, kasetka jest rysowanie grafiki. A co fajne to to, że pan dorzucił myszkę do Commodore sześćdziesiąt cztery, którą będziemy mieli szansę przetestować. Bo z myszką z Commodore sześćdziesiąt cztery mam bardzo mało wspólnego, ale jest tutaj kilka tytułów, trochę się światło odbija. Graphic Basic plus Demo w tym Basicu. C A D Design, projektowanie płytek Elektron. Amiga Paint, mysz lub Joy. Ogromne menu, czy menu. Także to na myszkę to sobie przetestujemy trochę później. I tutaj fajne pięć, jedna z popularnych składanek legendarnych, Red Heat, Tomcat, Task Force, Skateball, Hard and Heavy, Xybots, Leonardo, Dynam X, Gilbert, Storm Warrior i tak dalej, i tak dalej. Jest, widzę, bardzo fajna składanka. Najlepsze cztery. Scorpius, stateczek kosmiczny. Bardzo jest, bardzo dobry opis. Skalamander, latający kosmiczny pojazd. Road Blaster, dobrze uzbrojony samochód. Italy Soccer, Mistrzostwa Europy w, w nogę. License to Kill, Agent zero zero siedem, James Bond. Tutaj jeszcze tylko szybko przelecimy te trzy kasetki, symulacje, już nie będę czytał nawet, ale opisy wiadomo są legendarne. Wszystko jest bardzo czyste i suche, także nie mam powodu myśleć, żeby to mogło nie działać. Wydaje mi się, że wszystko działa. Commodore sześćdziesiąt cztery, najlepsze trzynaście, zero jeden A B C Turbo i piętnaście ustawianie głowicy, czyli program był załączony do kasetki, chociaż to wiadomo, że to wszyscy mieli na karcie. I tutaj dla dzieci Trust, także to sobie też przejrzymy. Co mnie cieszy, to stan, w jakim to jest w bardzo fajnym stanie. Też dużo za to nie zapłaciłem. Dostałem dwa komodorki. Jeden będzie można komuś odstąpić. Myślę, że taki, taki chlebaczek to jest dobra baza do, do właśnie e, czytnika kart S D. S D, S D dwa I E C, czy jakoś tak się to nazywa. I e, jest bardzo fajna baza, można sobie to skompletować. Tu jest w środku jeszcze zasilacz. Jeszcze jeden zasilacz, czyli są dwa kompletne komodorki.
Yy, przełącznik do anteny. Jeszcze takiego przełącznika nigdy nie widziałem. Dość taki... Znaczy widziałem przełączniki w Pegasusach, ale one były generalnie tanie i rdzewiały po, po miesiącu. Ten jest taki dość solidny, kabelek jest dość gruby. Ładny, także ktoś, widzę, to inwestował tutaj przełącznik. I tutaj jeszcze jest trochę dokumentacji. Dwa joysticki. Jeden joystick się praktycznie nie nadaje. Drugi jest taki dość zwykły joystick na gumkach. No i mysz. Widzę mysz. Mysz jest popisana, nie wiem dlaczego. Może będzie to można zmazać. Ale mysz z, z chęcią przetestuję. Oczywiście kuleczka w środku jest. Commodore C sześćdziesiąt cztery sto dwadzieścia osiem. Bardzo ładnie chodzi. Przetestujemy sobie, sobie to, jak to wygląda na ekranie. Przecież Commodore miało bardzo słabą rozdzielczość. No i tu jest trochę książek. E, nic szczególnego, chociaż ja lubię przeglądać dokumentację. Często lubię przeglądać, bo jest e, dużo, e, dużo fajnych rzeczy. I tu na przykład już się coś fajnego trafiło. W grach nieśmiertelności w grach. Wersja dla Commodore sześćdziesiąt cztery, czyli to jest, czyli to jest książka z cheatami, z oszustami. Final trójka, jakaś instrukcja. I tutaj wszystkie gry na Commodore. Można byłoby, chyba że to jest do tego cartridge. Jeszcze jakaś oferta wydawnicza. Nie wydaje mi się, że był do tego cartridge, ale widzę, że tu są y, zmiany tych y, programów samego. Zwykle jest do tego cartridge, który y, te zmiany wprowadza. Także myślę, że będzie można sobie to przejrzeć później. Później jest Commodore Basic, czy Basic, jak kiedyś się mówiło. Też wszystko po polsku. Nie miałem styczności z, z literaturą do Commodore sześćdziesiąt cztery po polsku. Instrukcja obsługi do Commodore sześćdziesiąt cztery po polsku. Chętnie przejrzę. No i mikrokomputery, chociaż tu jeszcze coś jest. O! Jakaś Commodore C sześćdziesiąt cztery, Bogdan Frelek i wszystko też jest po polsku. Także to jest też ciekawe na pewno do przejrzenia. Dużo można różnych fajnych rzeczy znaleźć w takich gazetach. I tutaj jest, proszę, a tu jest po niemiecku jakaś gazetka. Chociaż pisze Happy Birthday, a jest po niemiecku. Także nie wiem, czy ktoś będzie chciał to przeczytać. Ja niestety po niemiecku lipa. Widzę, jakie programy można zamówić i tak dalej. Mod na C sześćdziesiąt cztery. Mm, czy to nie jest C sześćdziesiąt, to chyba monitor jest, co ja opowiadam.
Pyk. Tu jakiś dźwig kontrolowany. Z, taki Raspberry Pi pierwszy. No i tutaj nasz jest bochenek z tyłu. Zdjęcie. Ciach. Także myślę, że to będzie na tyle. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało. Przepraszam z góry za długą nieobecność, ale miałem tyle rzeczy na głowie. Moje życie się zmieniło o dwieście, o trzysta sześćdziesiąt stopni, nawet nie o dwieście w tym roku. Wszystko jest teraz inaczej. Także yy, myślę, że to by było na tyle. Staram się teraz częściej, będę się, postaram się częściej wrzucać filmiki na mój kanał. Myślę, że będzie tego dość sporo. Mam trochę pomysłów, trochę planów, także już się teraz zadomowiłem też we Wrocławiu. Także będzie coś też, co będzie kręcić. Także dzięki wszystkim, miłego weekendu. Dzisiaj jest sobota. Mam nadzieję, że wszyscy się będą świetnie bawić i do zobaczenia w następnym wideo.